Mówić nie szefowi i negocjować z nim podwyżkę to dwie sprzeczne tezy, prawda? Tak może się wydawać. Ja właśnie powiem o dwóch takich rzeczach, które warto wyłuszczyć, żeby nad tym się zacząć zastanawiać. To ma potężne przełożenie na poczucie własnej wartości. Do tego prowadzi dość prosta droga, ale droga jednak konsekwentna i wymagająca działań. Trzeba pewnych zasad się trzymać. Jeżeli tak podchodzimy do sprawy, to on nas uznaje za profesjonalistę. To są takie dwie rzeczy, dzięki którym wszędzie możemy zyskać szacunek. Jeżeli my tą regułę wykorzystamy, możemy sprawić, że inni ludzie nas polubią. Co jeszcze ludzi do nas przyciąga? To jest taka ważna, ważna cecha. Warto to wiedzieć. Do rozmowy o podwyżce trzeba być naprawdę dobrze przygotowanym. Każdy taki przykład należy ze sobą mieć, zarzucić konkretami. To jest bardzo ważne. To jest dla nas dobra informacja przecież. To znaczy, że jak ja to zrobię, to dostanę podwyżkę, tak? Wiemy, jak doprowadzić do tego, żeby zarabiać więcej. I właściwie to jest klucz. I tu też nie ma żadnych czarów.